Nie! No kurde! No kurwa, ja to będę na odcinku. Nie wierzę.
To.
Bo walczyłem z drzwiami.
Jak walczyłeś z drzwiami?
No po prostu chciałem przejść, ale nie dałem rady.
Drzwi są zbyt potężne.
No były niestety.
Drzwi to moje nemesis. Ja nie oceniam. Ja po prostu kopię obsydian.
To ile masz już?
dwadzieścia pięć.
Mhm. To całkiem dobrze. Obsydianu?
No.
Po co nam aż tyle?
Dla zajawy.
To chodź do domu, to sobie wejdziemy do Netheru i poszukamy nowych rzeczy.
Czekaj, ja tu kopię.
Diamenty.
Też. Po prostu mam duże złoże lawy, więc wykorzystuję je w pełni.
Wziąłem, mam... Mam buckety z wodą.
Bo szukałem długo. Po co ci bucket z wodą?
O, czemu nie? Zawsze się przyda. Jezu, no tutaj jakiś ten... Zostaw mnie. Jakieś kasztany mnie gonią. Kasztany. Ła, uderzył mnie. Uderzył mnie.
Kurde, praktycznie chyba nieskończone to jest. No.
Mamy ogródek, Kimo.
To jest! Tak? Fajnie.
No, fajnie, co?
No, a ja nakopałem obsydian na całe nasze życie.
No i elegancko. Mamy kości, prawda?
O kurwa.
Dobry, po prostu super, Max. Zarobiście. <laughs>
Jestem z ciebie dumny, że się fajnie bawisz w Minecrafcie.
Dzięki, <laughs> stary. Bawienie się to jest moja pasja, nie? Nie ukrywam.
Bawienie się. Zabawa, uhu!
Tak. To jest moja pasja.
Moje kloce.
Moje klocki.
Dałem ci trochę rzeczy do, do tych wszystkich tam tego typu.
Dobra.
Baw się ładnie.
Dżunglę mo- musimy znaleźć, bo przecież jest kakao beans.
Nie, one się w spawnerach.
A, zniszczyłeś moje marzenie.
Gdzie robimy? Ty wiesz, że ale to nie jest na płyty.
O, to drugie, o tym drugim mówiłem. Moje uszy. To drugie, to tutaj jest na płyty, bo to jest na... Bo widzisz, można nawet od góry. Hmm, grzybową będzie trzeba zrobić, bo mamy dwie grzybowe. Może są różne.
E!
Czekaj.
Patrz to! Już wiem, jak to działa! Ej! A!
Czekaj, to dwu?
A!
Ja wiem, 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 daj chwilę.
Gdzie robimy portal do Netheru, do Netheru, do Netheru.
Nie wiem, nie wiem, ale ja teraz myślę, myślę. Ja myślę, myślę, myślę. Przepalałem.
Żelazo.
O, dobra. Ty, co tutaj trzeba było? Basalt? Czy co?
Trafiła! Świnia trafiła do wody, jak ją zepchnąłem.
Świnia?
No, bo zepchnąłem świnię i trafiła do wody sam.
Wow, klaczuję.
Broken. Świnia kloszuje życie w Minecrafcie. Dobra, gdzieś tu robimy portal. Nie wiem, czy my go jakoś ozdabiamy, czy tak o jebniemy.
Aha, bo tego się nie przepala, to się w czymś innym to robi. Czym to się robi? To się w tym robi? Nie.
Nie no, w tym piecu Blast Furnace chyba.
A mamy bla... A jak się robi blast furnace? No właśnie, bo tutaj jest taki lawowy? Czy co to jest?
No taki lepszy, no nie stać cię na to. Kurwa.
To jak mamy go zrobić?
Ej!
Hmm.
Nie działa! Portal nie działa!
Aha, jak nie działa?
No nie działa.
Oskamowali nas?
Nie <laughs> wiem, jak to zrobić, czekaj, chyba musi być wszystkie po prostu.
A masz flinta?
No mam.
Bo w sumie nie było rzeczy z, z tego, z Netheru.
No były, przecież z Netheru to są nie jest stal.
Może to...
Zrobimy pełne, nie? Nie oszczędnie, tylko pełne.
O, teraz działa.
O.
Nie wolno, nie może być oszczędnie po prostu.
O, no. <laughs>
Nie możemy na kaskę.
Nie ma bidy. Ej, czekaj, bo <laughs> ja nie wchodzę, bo ja zapomniałem schabowego zjeść. Babcia by, by była zła, rozumiesz?
Wow!
Aha.
Co się dzieje?
No, nie wiem.
Wow!
O, <laughs> właśnie mogłem przejść.
Wow!
Tak zlagowało. Dobra, biorę sobie schabowego teraz. Albo o.
No nie, no gasty.
Albo te cherry.
Au! Au! Spierdalam, spierdalam, spierdalam. Mam nether call.
Masz? Uuu. Uuu la la, ale teraz będziemy bogaci.
Aaaa.
O, o, I need to get to the chopper. To jak kurde Rocky Balboa normalnie.
To był Arnold Schwarzenegger.
Get to the chopper. Aha, dobra. <laughs> Nieważne, nieważne. <laughs> Tego nie było. W sumie był, no.
Pomylić Arnolda.
Ale i, no i tak oboje byli tacy, tacy byli. No, <laughs> chodź, idziemy. Bez schabowa.
Czekaj, muszę, właśnie muszę wziąć sobie kobla i schabowe. Gdzie są schabowe?
A, ja jeszcze muszę coś do obrony.
Jeszcze strzały biorę, czekaj. Tam jest chuj gastu, więc uważaj.
Czekaj, coś ja chciałem zrobić. My mamy kaka kakao beansy. Gdzie się znalazłeś? Koksie.
Jest, zabiłem. Możliwe.
I co, już je gdzieś przepiliśmy?
Co?
Kakao beansy?
Czemu?
No bo szukam ich skrzy po skrzynkach i nie ma.
A ja nie wiem. A skąd wiesz, że mamy albo mieliśmy kakao beansa?
No bo odkryłem, odkryte mam. O, tego grzyba i tego grzyba.
Nie wiem.
Czekaj, i teraz mam te grzyby. I teraz jak sobie zrobię to...
Ja zbieram węgiel netherowy. I teraz pytanie, w jaki sposób zdobyć stal? Ja się po prostu żelazo przepala w tym lepszym piecu.
Ej, masz w razie czego te? Eee, flinta?
Mam.
Gdzie jesteś? Kimo!
Na dole.
Strzelają! Bombardują! Bombardyroki!
Zbieram ten węgiel netherowy.
Minecraft bombardyroki. O, co się dzieje? Atakują nas!
I do love.
No jeszcze nie, jeszcze nie. Ja tutaj wszystko zabudowywuję, żeby nas nie ten... U, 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 co się dzieje? O, ale jebnął!
Mam glowstone.
<laughs> Czuję się jak w czterdziestym piątym, czy trzydziestym dziewiątym.
Glowstone. trzydziesty dziewiąty. A może jak w osiemdziesiątym dziewiątym?
Zostaw mnie.
Stan wojenny, te sprawy.
No, o, ale w trzydziestym dziewiątym się czuję. O, co się tu dzieje? Jeszcze mnie nie trafili, ani razu.
A niby za Hitlera było lepiej.
Słucham?
Ja zrobiłem już trzeciego gasta albo drugiego. On coś dropi?
No dobra, ale ty masz taki...
To nic nie dropi. Szkoda. Gdzie ty jesteś? Halo?
Wiesz co, ja jestem przy portalu. Jest taki kloc z kobla.
A, ty go zabudowałeś z kobla.
<laughs> Żeby nam nie zgasł. O, teraz jestem w domu.
Mam flinta.
Ja uważam, że nie było to takie głupie, bo przynajmniej wrócimy do domu, jak nie będziesz miał tego.
Co tam rzuciłeś?
Nie wiem, kwiatki.
Dobra, to teraz ci coś pokażę, nie? Nie.
O, co jest? Jesteśmy bogaci! Co to jest za Węgier? Jezu, będziemy bogaci. Wezmę sobie jedno.
Gdzie masz żelazo?
Nie wiem. O, jeden też wezmę, jeden węgierek wezmę.
Co ty zrobiłeś? A.
Uhuhu, co jest? Tylko nie wejdź na moje grządki, kurwa, bo się zajebie. No i chuj, masz przejebane, dobra, lecę po ciebie, fiucie. Wypierdalaj z moich grządek. Już, won. Won.
<laughs> Nie wierzę.
I dobrze, że mam to nagrane.
<laughs>
Jeszcze na Optifine patrzyłem na ciebie, nie?
Idź z moich, wypierdalaj z moich grządek. Już.
No, teoretycznie wypierdolił. Grządki.
No, <laughs> masz przejebane.
Mam pytanie, czemu ty siekierą napierdalałeś zamiast mieczem?
No nie miałem <laughs> innych rzeczy.
Nie mogłeś co zrobić?
Nie, to było zbyt proste.
Biedny.
Właśnie, gdzie my mieliśmy... A, płotek to przecież to była ozdoba. No, jak nowe.
No to jest diet.
To jest taki nowy design.
Obsrałeś.
No, może... <laughs> Podcierałem się, sorry.
Ale wiesz co?
Dobra, jajco.
Nie.
Co?
Patrz.
Można zrobić karabin.
Prawda.
Jak się robiło te sztabki?
Ja je mam.
Masz sztabki?
Aha. Tylko patrzę, jak zrobić karabin.
Czuję, że bardzo chcesz tego. <laughs> Ja tego pragnę. Jak się robi te sztabki? Nie.
O kurwa!
<laughs> To nie, to jest jak na tym komisariacie. <laughs>
O kurwa. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Ale to możemy to szkło twoje dać.
Takie bardziej designerskie.
<laughs> A jak się je robi?
No nie wiem.
<laughs> No nie wiem.
Jakoś się robi, no musisz mieć ten o, o nie wiem, jak się to nazywa.
Aha, bo to explosive charge musisz mieć.
Linę czy coś?
Jak się robi explosive charge? Żelaza?
Mhm.
Idziemy, ziomek, do kopalni. <laughs> Nie mamy, nie mamy żelaza.
Dobra. Ale to w następnym odcinku. Nie, Siren Head, nie. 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 Dobra, idziemy do.
Powinieneś sobie zbroję zrobić ze stali, bo to ma explosive razy dwieście. Serio, ja sobie teraz robiłem te buty ze stali i jestem lepszy.